Pierwszy raz coś takiego się wydarzyło w naszym życiu. <laughs> Nic nie widać. Uważać, żeby nie żaryć. Od tej strony wygląda to tak. Co nie? Kurde, realia pokazujemy. <coughs> O, prawda. Plecy mi pękają. Siemanko, ja jestem Hubert i witam Was na Zdrowym Zoncie. Witam Was z trasy. Jesteśmy w drodze. O, proszę bardzo, tutaj nasz zestaw, jesteśmy pod KFC. Będziemy teraz jeść jedzonko na szybko. Jest piątek, popołudnie, godzina 19 w sumie już, także późne popołudnie, ale jedziemy niedaleko, jedziemy dzisiaj nad rzekę, także widzimy się na Pilicy. Furka już jest przerejestrowana, także na trasie możecie nas spotkać pod takim numerem. No, Zuzanka idzie z jedzonkiem i ruszamy. Dojechaliśmy na miejsce, właśnie zatrzymałem się w docelowym miejscu postojowym, ale pokażę Wam to rano, bo już jest ciemno. Spójrzcie sobie, zerknijmy sobie, jak to wygląda. No, praktycznie <laughs> nic nie widać. Tu jest przyczepa doświetlona trochę światłami od auta, a tutaj z tej strony jest rzeka, ale to zobaczycie za chwilę. Hejka, pokażę Wam, jak to wygląda dzisiaj z rana. O, tak wygląda nasz zestaw, a już tutaj płynie sobie rzeczka. Z tej strony wygląda to tak, ładnie podpięliśmy sobie wodę, czystą i brudną. Z rana obudził nas delikatny rumor, ale to wędkarze sobie przyjechali połowić. Na ten moment pierwsza ekipa przyjechała na plażowanie, a Zuzanna przygotowuje śniadanko. Moskitiera też jest na psa, nie tylko na muchy. A tym razem taki widoczek mamy prosto z sypialni, jadalni. O, śniadanko z widokiem na rzekę. Idziemy do panci. Biorę kawusię. Z kawusią idziemy do Zuzanny, która już tam się kąpie w rzece, więc teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Jest spokój, cisza. My tutaj mamy zaparkowaną naszą furmankę. Na razie pod drzewkiem i w cieniu. Zobaczymy, jak długo ten cień potrwa. A myślę, że trochę tego słońca wyjdzie. Także mamy swobodę przebywania, nagrywania i relaksowania się tu i teraz. Małe szczęście, nie potrzeba mi nic więcej. Czego jeszcze mógłbym chcieć? Tak zacytuję tutaj pewnego raperka. O, tutaj mamy Zuzanka. Marku, miałeś rację, jest tyle tych much końskich, że normalnie plecy mi pękają, tak mnie pogryzły już z samego rana. No ale cóż, coś za coś. Piękny widoczek, miłości w wodzie. O, jest i taboret dla mnie. Tutaj fajnie ktoś ładnie śmieci pozbierał, także popieram.
O, woda się nie zdążyła nagrzać. Pół lata minęło, ale woda się nie zdążyła nagrzać. Taką mamy miejscówkę. To jest nasza ukochana miejscóweczka nad Pilicą. Przyjeżdżamy tutaj co roku kilkukrotnie. Bardzo fajny placyk, no jest. Tak, śmieci tutaj ładnie pozbierali.
Ale nie nagrywaj ich.
Co nie, kurde, realia pokazujemy. Nie pokazuj śmieci. Śmieci to jest nieodłączny element każdego człowieka. Jesteśmy śmieciarzami.
Jak jakieś morsy.
I tak wygląda trening na rzece. Pływasz w miejscu, ale ciągle płyniesz. To ciekawe. Fajna sprawa dla pływaków. Nigdzie nie odpływasz, a jesteś ciągle w miejscu. <coughs> O, prawda.
Dla zdrówka.
<coughs> Jeszcze raz, kurka, pieczone rurki. O, już mucha końska, spadaj. No, jest tego dziadostwa tutaj.
O nie.
Poszła tam, wiesz, po co, wytarzać się. Korzystając z tych pięknych okoliczności, chciałbym wam powiedzieć, że to jest nasza pierwsza noc na dziko. Tak pół na dziko można by powiedzieć, bo jest to miejsce, które znamy, więc nie do końca tak mogliśmy się poczuć na dzikusa, bo wiedzieliśmy, gdzie jesteśmy, gdzie się rozstawiamy, czego tutaj można się spodziewać tak z grubsza i gdzie jesteśmy. Na pewno inne doznania są w momencie, kiedy jedziesz gdzieś w nieznane, zatrzymujesz się pierwszy raz w jakimś miejscu, ale dla nas to no ja się nie obawiałem, ale Zuzanna, szczerze, dwa razy w nocy się obudziła, bo jej się coś wydawało. Raz kazała mi światło zapalić. Drugi raz podnosiła roletę i patrzyła, co się dzieje za oknem. Także troszkę spękana była. No nie dziwię się, tak, no bo jakby w nowym miejscu, gdzieś w lesie, pierwszy raz coś takiego się wydarzyło w naszym życiu, więc no nie jest to nic dziwnego. No ja się tak nie obawiałem, raczej spodziewałem się tych wędkarzy i faktycznie z rana przyjechali. Dwa samochody, trójka wędkarzy. No, więc wygląda to tak. Na dzikuska. Tutaj nieopodal, tam widać taki czerwony mały punkt w oddali. To jest kajak. Od 2 lat tutaj ktoś wydzierżawił albo kupił sobie kawałek ziemi i tworzy taki mały bar, przystań dla kajakarzy, bo tutaj w ogóle gdzie jesteśmy, to jest takie miejsce, gdzie często ludzie zakończają swój spływ kajakowy. Tutaj jest taka polanka na dziko. Przejdziemy się później, pokażę Wam, jak to wygląda. I tutaj sobie kończysz spływ kajakowy Pilicą. Albo kawałek dalej, to zależy, jaką trasę sobie obierzesz. Ale to jest jedna z możliwości. Także kawałek dalej właśnie ktoś sobie zrobił taką fajną przystań. Nawet to jest taki plac kempingowy, ale wczoraj wieczorem jak przyjechaliśmy, to to wszystko było pozamykane na 4 spusty. Nie wiem, czy tam funkcjonuje to na takiej zasadzie, że można było tam nocować, czy tylko w ciągu dnia zaparkować sobie na cały dzień. Nie będę o to pytał, bo jesteśmy na dzikusa i mamy nawet prąd z gniazdka 230 z przetwornicy z akumulatora, także elegancko, laptopik się nie rozładuje.
Elegancko.
Wjazd na tą miejscówkę jest taki dosyć stromy. Trzeba uważać z niskim samochodem, by można było tutaj ładnie, ładnie zaryć. A jesteśmy w miejscowości Kurnędz, tuż przy samym Sulejowie, nad rzeką Pilica. O, i tak wygląda sobie ten plac. Eleganckie miejsce na ognisko. Tu jest drugi wjazd i on jest równie stromy. I trzeba tutaj uważać, żeby nie zaryć o to, bo to jest taki garb, że hej. Teraz macie pogląd na to, jak duży to jest teren. Taka łąka. My sobie stoimy, pyk, tutaj nas widać. Psia zabawa. Wasze zdrowie. W sumie nie trzeba mieć kajaku, żeby sobie spłynąć. Elo, po porannym chillowanku przychodzi czas i zbliża się moment, kiedy byśmy chcieli zjeść jakiś obiad. A jako niedoświadczony podróżnik i pakowacz na szybko nie wziąłem z domu oleju. A chcemy dzisiaj sobie zjeść sajgoneczki, więc mam wycieczkę do sklepu. Przy okazji kupię jakieś pićko dobre i może jakieś lody, bo w sumie pogoda jest przepiękna. Dojechałem na miejsce, gaszę furmankę i idę do sklepu. Najbliższy, w sensie ten sklep, to jest najbliższy sklep w odległości od naszej miejscówki i znajduje się w Sulejowie przy samej drodze, z której trzeba zjechać na Kurnędz. Jest to w budynku Straży Pożarnej. A tutaj mamy taki piękny rynek. Fajnie to odrestaurowali. No jeszcze jest plac budowy, bo tam budują kładkę, żeby można było przejść na drugą stronę. A ja idę zrobić zakupki. Zakupki zrobione, spakowane. Nawet lokalne piwko dla Zuzanny się trafiło. Trybunał Eksport. Jesteśmy w okolicach Piotrkowa, więc miasto trybunałów. I jestem już w przyczepie, a tu sytuacja wygląda następująco. A to jest chyba reklama, nie, studio. Rozpoczęły się Igrzyska Olimpijskie i Zuzanna jest kibicem naszych kochanych siatkarzy, którym mocno kibicujemy, za wszystkich trzymamy kciuki, ale z okazji tego, że jest mecz, to tak, chipsy, podziel się uśmiechem, oczywiście lejsiki chyba najsmaczniejsze dla wszystkich. Kupiliśmy sobie po lodzie, piwko, jedno, drugie, olej do obiadku. Co my tu mamy? Olej do obiadku, pyk, sałatka ogórkowa do obiadku, gimbal. Nie, gimbala teraz nie kupiłem. No, piwko, woda i to było na tyle. Dzisiaj na obiad ryż z sajgonkami, które zaraz tutaj wjadą. Sajgonki z warzywkami z Lidla, bardzo dobra rzecz.
No i ugotowane, czas na obiadek. Tak to wygląda. Pyszności. Tylko ktoś mnie podsiadł. <laughs> Z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować twórcom takiej książki, bo w sumie to za ich zasługą zdecydowaliśmy się na zakup naszej przyczepy i takiego żyćka, więc dzięki kochani. Polecam wszystkim. Świetna książka. Sorry, idę sprawdzić, co tak hałasuje z drugiej strony ulicy, ale ja już widzę, wy jeszcze nie. Zaczęły się żniwa. I w tych wspaniałych okolicznościach zachodzącego słońca chciałbym zakończyć ten dzień i podziękować za to, że byliście na tym filmie. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. W kolejnym odcinku zobaczycie drugi dzień z naszej wyprawy nadrzecznej z Nadpiliczki. Dajcie subskrypcję, żeby być ze wszystkim na bieżąco. I do zobaczenia w następnym filmie. Hej!